Dobra, wchodzimy do środka. Siemano. Siemano, no to wchodzimy. Dobra. Kto chciałby latareczkę może jeszcze, co? To by się przyda.
Wziąć coś.
<laughs> Nie, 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 mi nie musisz nic brać. Co? O lampę? Dobra, poczekaj, <laughs> z plecaku mam. Oj, zamknąłem drzwi. Znaczy, że prace się posuwają, skoro ta część jest otwarta. To co, panowie? Standardowo parterek, co? Dobra, mam schody na górę. W razie czego. I wejście do piwnicy, jakbyście chcieli zobaczyć. Ano. Weź sobie chociaż ten. Komórkę wyciągnij. O, a tu nie jest Nie
Zabetonowane? Nie będzie można wejść w ogóle, bo to spadnie.
Co? No na tą część raczej nie, ale tutaj będziesz, tam dalej będziesz mógł sobie normalnie wejść.
Jest mokre, pewnie jeszcze.
A, myślałem, że będzie tutaj generalnie ciemniej, jak się wejdzie.
Nie jest najgorzej.
Nie jest najgorzej, no. Będzie ekstremalnie jakoś ciemno. No. O, i wejście do piwnicy. Co my tutaj mamy? To było przedszkole?
Salowa.
W rytmicie?
Rytmie.
W rytmie. Znaczy się sala muzyczna była. Patrz, po drugiej stronie też są.
Ugh.
Chodź, pójdziemy do końca, najpierw parteru zobaczymy, a później przejdziemy się piwnicami.
Znaczy, gdzie są do parteru?
Tu, do samego końca. O! I to jest chyba <laughs> wszystko w takim razie. Pozostaje nam tylko wejście, to znaczy, że co? Tamta część jest zaryglowana, czy co? Zabetonowana? Nie pójdziesz tamtędy? On jest odgrodzony. Dobra, to idziemy do piwnicy.
Może być. Ja wiem, teraz może ta dziura być tutaj, o. Jest jedna i tu jest ta druga, dokładnie. Pytanie jest, co jest nad nami w tym momencie? Coś tam jest?
Budowa postępuje.
Co jest?
Budowa postępuje, wytynkowane.
Co? Jeszcze raz?
To by było dobre miejsce do przechowywania trumien.
Okej, dobra, to będziesz wiedział, gdzie przechowywać trumny. Będziemy mieli miejscówkę.
Zobacz, tak, możemy się jakoś powiesić tam.
Dobra.
Dobra miejscowa.
Jeden z naszych kolegów dzisiaj zapomniał latarki. Możemy go za karę tutaj ten.
Za to powiesić, ale tu można kogoś torturować, podwieszasz go nogami do góry.
Dobra, świetnie. Ej, bo to nie będzie family content, nie? Dobra, tu nic nie ma. Ej, bo <laughs> ja wpisuję, że to jest family content, że czy to są treści... Oh.
Odpowiednie dla dzieci, bo nie.
Odpowiednie dla dzieci, tak jest. Powyżej 11 roku życia. To pewnie, że są jasne. No zobacz, nasi to byli.
No, poszli po piwie.
No.
Co tu jest?
Co to jest?
Czaj.
El Czajniko.
Kredki, pisaki.
No.
Bombki świąteczne.
W końcu mamy. No właśnie, to się teraz zastanawiam, jest zejście jeszcze niżej, czy to jest po prostu podejście na górę? To są schody na górę. To by wygląda jak schody na górę, nie?
Na górę.
Ale tutaj to... Ciekawe mnie, czy coś tam jeszcze jest innego. Ale zobacz, cegły są... To są chyba oryginalne części. Oryginalne cegły. Ale widzisz. Świeżo murowane to są rzeczy, nie?
No. Ci ludzie już nas nie widzą.
Uuu. Kominka na środku. Zobacz, jak ładnie cegłówki poukładane. Na górce.
Świeże wiaderko.
Słucham?
Świeże wiaderko.
Świeże wiaderko. Aha.
To jest złomem. Może już dawno. Świeże.
Mhm. Oh yes, it is creepy. No. To jest chyba ta część zamurowana z drugiej strony, co byliśmy. To, co mówiłem, świeżo murowane.
No.
Czekaj, tam pewnie będą schody do góry. Tu są schody do góry. Tam nie będą schody do góry. O, rura. Dobra, czekaj, ja się wtedy w takim razie pójdziemy sobie jeszcze tam w to jedno miejsce. Wejdź sobie tam, bo my tak będziemy tędy wracać. To świetnie wygląda.
Drzewo.
No, znowu się drzewo. Troszkę się zastanawiam. Ach, i tu jest jeszcze półokrągłe na wieżę. Tak się zastanawiam właśnie, gdzie nasz kolega poszedł. Idziemy na wieżę?
Idziemy na wieżę.
Dobra. Mamy parterek. Au. Stąd przyszliśmy. No dobra, to idziemy tędy.
Ale jakie nowe schody.
No, schody są nowe. Ktoś to kupił i coś tu będzie. No, jest na górze. Słyszę.
No i to już macie jasne.
Wejdź i zajrzyj.
Tu już jest jasno, dlatego że nikt nie wpadł na to, żeby się tam ładować. Dobra. Ten nam gdzie się schował? Gdzieś poleciał. No i teraz powiedz mi właśnie. No właśnie, może tam wejść na górę, a na tej baszcie byłeś na górze?
Tylko tu wejdziesz, gdzie więcej.
A tam na baszce wyżej nie pójdziesz? Tam są jeszcze schody.
Nie byłem, na razie byłem tutaj, tylko piętro wyżej.
Czekaj, to poczekaj chwilkę, zaraz tam pójdziemy z tobą. Rzucimy sobie tylko okiem tutaj, co jest. Masz nowe schody, więc nie ma się co. Aha, dobra, to jak pójdziesz basztą, to i tak dojdziesz tutaj. A więc nie ma nic, czekaj. Uuu. No.
No.
Wygląda, chodź stań obok tutaj, obok mnie. Uwaga na szpilki wystające z tego. To jest to samo miejsce, jak tam pójdziesz na górę.
Ja byłem.
No.
Tędy weszłem, tędy weszłem.
Ciekawe, jak to będzie wyglądać na przykład za miesiąc albo za rok, jak zostanie to wszystko zagospodarowane. Będzie przedszkole, to zrobimy sobie po prostu, wiesz, urbex w nocy.
Przedszkola.
No, przedszkola. Albo w środku dnia, w czasie leżakowania wpadniemy i powiemy <laughs> dzień dobry, pytamy się, co wy tu robicie? Jak to co, przedszkolujemy się.
Chcemy się edukować.
To jest. A mnie ciekawi jeszcze to tutaj. Idziemy? Aż mi się w głowie zakręciło. No.
Jak Michał tak chodzi, cały schowany,
No powiem ci, w terminie to było ekstra, nie? Tak szybko trzeba było na górę na dół.
No.
Ale na weszłeś na takie rzeczy, że łatwo nie wejść, wiesz?
Tu jeszcze tymi schodkami nie szedłem.
teraz już wiem.
To jest to samo wejście, tylko
No.
Dobra. Ja zrobię jeszcze jedno ujęcie. Na zewnątrz. Główne wejście. Czy my aby do niego w ogóle doszliśmy?